Jak pani myśli, Polska dla Polaków?
Tak, oczywiście.
Aha, rozumiem, czyli Niemcy dla Niemców, Anglia dla Anglików, to Polacy won stąd do Polski?
A gdzie będziemy jeździć do pracy?
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj, dzisiaj taki materiał, można powiedzieć, po części edukacyjny i będzie skierowany nie do większości praktycznie z Was, bo większość moich widzów, większość z Was jest z rocznika, kiedy doskonale pamięta, jak Polska była skansenem Europy. Jak czekaliśmy, nie wiem, po paszporty, żeby pojechać nawet do Niemiec. Jak byliśmy krajem niemalże trzeciego świata w, w Europie. No, krótko mówiąc, byliśmy skansenem. Jak, jaka Polska była przed wejściem do Unii, to nikogo z was nie muszę przekonywać. I nie muszę o tym mówić, bo większość z nas tutaj doskonale to pamięta. <laughs> Pamiętam, jak jechałem, miałem, mieszkałem w strefie przygranicznej i mogłem pojechać do Berlina, do Lidla, czy do, do Aldika, przepraszam. To było normalnie, byłem ach, och, bo mogłem pojechać do Berlina, do Aldi. No ale, moi drodzy, jak wiecie, bardzo wiele teraz się mówi o wyjściu Polski z Unii Europejskiej i no jest coraz bardziej to propagowane. Ja tutaj powiem, co Polska by straciła po wyjściu z Unii. I nie będę się posługiwał tutaj takimi mm, tanimi sloganami, jak to robi Prawica, Konfederacja, Braun, część pisowców. Sypią tanimi sloganami, takimi pod publiczkę, ale pomijają, pomijają fakty. Fakty, które są oczywiste w związku z wyjściem z Unii. I nie będę tu krytykował w jakiś tam sposób osób, które są za wyjściem Polski z Unii. No, każdy ma, większość z nas ma swój własny rozum i sam potrafi, nie wiem, racjonalnie myśleć. No może tutaj troszeczkę pojechałem po bandzie. Ale Braun. Braun jest, jak wiecie, no, wielkim zwolennikiem wyjścia Polski z Unii. Jemu bardziej, bardziej pasuje but Putina niż ten eurokołchoz, z którego bierze grube tysiące. To jest taka typowa hipokry, hipokryzja Brauna. I też tu zbyt wiele o Braunie nie będę mówił, może zresztą wczoraj trochę powiedziałem i jeszcze pewnie nie raz powiem, no ale Braun to jest taki, taka sztandarowa, można powiedzieć, osoba, która pluje na Unię Europejską, ale no, euro mu już zbytnio nie przeszkadza, zbytnio nie śmierdzi. Zajączkowska, raczej Ewa Zajcewa, no też oczywiście pieniążki z Unii kocha, ale Unii już nie kocha, ale nie o tym. Właśnie tak powiedziałem. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, co stracimy i tutaj będę się posługiwał twardymi faktami, nie pustymi sloganami. No, puste slogany to domena, domena tak zwanej prawicy. Ja, ja posłużę się i dam tutaj sporo przykładów, przykładów takich twardych, twardych dowodów, faktów, czy my zyskamy, czy stracimy na wyjściu z Unii. No, po, po tym materiale, no, sami, sami ocencie, czy bardziej prawdziwe są te, a nie slogany, czy po prostu twarde fakty.
Chcę powiedzieć jasno, jako historyk specjalizujący się w epoce powojennych dziejów Polski, że pan Braun łże jak bura suka. To jest najłagodniejsze określenie, które mi przychodzi po tym, co wysłuchałem. Zacznijmy od tego, że ograniczenie suwerenności dzisiejszej Polski jest faktem i wynika z woli Polaków wyrażonej w referendum, kiedy przystępowaliśmy do Unii Europejskiej. Opowiadać dzisiaj Polakom, że wtedy polskie władze w Warszawie miały większy zakres suwerenności, jest po prostu ordynarnym kłamstwem i wpisuje się w ciąg łgarstw pana Brauna nieustannie uprawianych. To jest człowiek dzisiaj, który jest przywódcą obozu zdrady narodowej. Chcę to bardzo wyraźnie podkreślić. To jest przywódca obozu zdrady narodowej, ponieważ on prowadzi Polskę ku ponownej podległości wobec Rosji.
A więc konkrety. Co Polacy straciliby po wyjściu z Unii Europejskiej? Ta cała debata o em, pol, polekście no nie jest już abstrakcją. To jest realne zagrożenie, bo propaganda rosyjska i sk- takie skrajne grupy polityczne coraz głośniej podważają sens naszej obecności w Unii Europejskiej. Tymczasem wyjście z Unii Europejskiej oznacza utratę absolutnie fundamentalnych praw i przywilejów, gwarancji bezpieczeństwa. Polska przestałaby być częścią największego politycznego i gospodarczego projektu w historii tego naszego kontynentu. I to, to nie jest jeszcze straszne. To jest taka, powiem wam, powiem, to będzie taka chłodna lista konsekwencji. Konsekwencji, które by nas dosięgły. I pierwszą z takich konsekwencji jest utrata swobody podróżowania, pracy, życia w innych krajach Unii Europejskiej. To chyba najbardziej odczuwalna zmiana dla zwykłych ludzi. Koniec pracy bez zezwoleń na przykład w Niemczech, Holandii, Skandynawii, Irlandii. Koniec możliwości zakładania firm w Unii Europejskiej na takich samych zasadach jak obywatele danego kraju. Powrót wiz i kontroli granicznych, droższe i trudniejsze studia za granicą. Koniec automatycznego uznania kwalifikacji zawodowych. To jest tak naprawdę cofnięcie Polaków do czasów sprzed dwa tysiące czwartego roku i zamknięcie granic, które dziś są dla nas mm, oczywistością, że możemy poruszać się, wziąć dowód w rękę i poruszać się po całym niemal całym kontynencie europejskim, no ba, a może bardziej po całej Unii Europejskiej. Wtedy nawet do głupich Niemiec, Czech, Słowacji będziecie musieli mieć paszport, załatwiać wizy. Ale to nie wszystko.
I musimy przełamać pewne bariery, musimy nie patrzeć tylko i wyłącznie na tę politykę z narzucenia Brukseli, Berlina, tak, która każe nam skłócać się z Białorusią, tylko prowadzić własne interesy, zbliżać się kulturowo, zbliżać się cywilizacyjnie, gospodarczo, bo w tym zarówno i Białorusini, i Polacy upatrują swój zysk.
Kolejne, co byśmy stracili, to jest utrata setek miliardów złotych inwestycji i środków rozwojowych. Polska jest jednym z największych beneficjentów funduszy europejskich. W, prakty- w praktyce stracilibyśmy drogi, mosty, obwodnice, modernizację kolei, w tym Pendolino, Rail Baltica, C P K, łącznie finansowanych w, Z części środków Unii Europejskiej, dopłaty dla rolników, inwestycje, szkoły, szpitale, laboratoria, wodociągi, kanalizacje, programy dla firm, od start-upów po przemysł. Poleix, <laughs> Pol, Poleix, <laughs> to finansowe, to jest finansowe samobójstwo. Nie ma realnego scenariusza, w którym Polska byłaby w stanie zastąpić te pieniądze z budżetu krajowego. Kolejna sprawa to jest utrata wspólnego rynku. Największej przewagi gospodarczej. Polska gospodarka żyje z eksportu. osiemdziesiąt procent polskiego eksportu idzie do Unii Europejskiej. osiemdziesiąt procent całości eksportu, a rolnikom, <laughs> którzy tak narzekają na Unię Europejską, siedemdziesiąt pięć procent ich produktów idzie na rynek Unii Europejskiej. Po wyjściu z Unii tracimy i rolnicy między innymi. Brak ceł i barier handlowych, dostęp do jednolitego rynku usług, swobodny przepływ towarów, ochronę przedsiębiorców przed, poprzez wspólne regulacje. Polscy eksporterzy, rolnicy, przedsiębiorcy zostaliby uderzeni w pierwszej kolejności. Ceny poszybowałyby w góry, a konkurencyjność gospodarki po prostu spadłaby natychmiast, niemal od ręki.
Europejska Wspólna Polityka Rolna i Zielony Ład to wielka szansa dla rolnictwa w Polsce, szczególnie dla małych i średnich gospodarstw rodzinnych, bo to one są podstawą rolnictwa, to one najlepiej dbają o ziemię i o zwierzęta. Razem wykorzystajmy tę wielką szansę, jaką stwarza Europejski Zielony Ład. Polskie rolnictwo to nasz narodowy skarb, ale też i ważna część rolnictwa europejskiego. Chrońmy ten skarb i rozwijajmy go razem, dla nas i dla naszych dzieci. Polskim rolnikom w tym
Kolejna sprawa to jest osłabienie bezpieczeństwa Polski. Wyjście z Unii Europejskiej nie oznacza automatycznego wyjścia z NATO, ale oznacza utratę drugiego filaru bezpieczeństwa politycznego, gospodarczego i dyplomatycznego. I tutaj tracimy wspólne sankcje wobec Rosji, wspólną politykę energetyczną, która chroni przed dyktatem Gazpromu, współpracę wywiadowczą i antyterrorystyczną, gwarancję wsparcia w obszarze cyberbezpieczeństwa, Słaba i samotna Polska to jest idealny scenariusz Kremla. I dokładnie dlatego propaganda rosyjska tak mocno bije w tą Unię, między innymi za pomocą tych pożytecznych idiotów jak Ewa Zajcewa, Braun i wielu innych tych pisowskich kacyków, znaczy kremlowskich kacyków. Kolejna teraz sprawa to jest utrata ochrony prawnej i obywatelskiej. Polacy tej tutaj też tracą między innymi ochronę Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, prawo do skargi na państwo polskie, jeśli łamie twoje prawa, europejskie standardy ochrony konsumenta, pracownika, użytkownika internetu, ochronę danych osobowych zgodną z RODO. Zostaniemy wyłączeni z systemu, który chroni obywatela przed nadużyciami państwa i wielkich korporacji.
Co pan myśli o Ukraińcach? Pamiętacie Wołyń?
Pamiętamy, jasne, że pamiętamy.
A nie pamiętacie, co Niemcy z nami robili?
Też pamiętam. No o Niemcach nie mówimy, bo jeździmy tam do pracy.
Kolejna sprawa, spadek wartości złotego i wzrost cen. Rynki finansowe reagują natychmiast na niepewność. Polexit oznacza gwałtowne osłabienie złotego, wzrost cen paliw, energii, żywności, droższe kredyty, raty, spadek inwestycji zagranicznych. Polexit to nie powrót suwerenności, to inflacja, recesja, chaos. Osłabienie pozycji Polski za granicą. Dzisiaj Polak w każdym kraju Unii Europejskiej ma takie same prawa jak obywatel danego kraju. Po wyjściu z Unii Europejskiej jesteśmy obywatelem państwa trzeciego. Tracisz ochronę unijną jako pracownik, tracisz priorytet w dostępie do usług publicznych, tracisz prawo głosu w wyborach lokalnych za granicą. To jest po prostu cofnięcie, statu, cofnięcie statusu społecznego o dekady.
Żadne takie lewactwo nigdy nie miało prawa opluwać zdrowych mieszkańców Białegostoku, ponieważ tu jest najzdrowsza tkanka. Najzdrowsza tkanka jest w Polsce Wschodniej, nie w żadnej Warszawce, nie w żadnych, w żadnych pedalskich knajpkach przy tęczy. Tam nie ma zdrowej Polski, tu jest zdrowa Polska. Nie chcemy żadnych kolorowych imigrantów, nie chcemy żadnego multikulturalizmu, nie chcemy nikogo. Ponieważ ja dzisiaj widzę, jak wygląda miasto takie jak Wiedeń, jak Bruksela, jak Londyn, jak Paryż.
Ale Wacław, który mówi, że to jest bardzo fajne, to ja zapraszam, żeby wzięli swoje dzieci i wysłali do muzułmańskiej dzielnicy nocą, albo swojej kobiety. Niech wyślą ich na spacer nocą po londyńskim zapleczu. Niech wyślą ich do Paryża, na dzielnicę, która zostanie się na obrzeżach, swoje kobiety. Niech poprzechadzają się latem w krótkiej spódnicy po tych dzielnicach. Zobaczymy, jak skończą.
Przepraszam za ostatni filmik, że nie był tłumaczony, ale po odsłuchaniu tego tłumacz poszedł się upić. Dobra, wracajmy do tego, co Polska traci. Polska staje się łatwym celem dla Rosji. Unia Europejska jest największą zaporą dla rosyjskiej propagandy i agresji hybrydowej. Bez niej Polska traci strategiczne wsparcie, staje się krajem buforowym, a nie partnerem, traci wpływ na europejskiej polityce bezpieczeństwa. Putin zawsze atakuje kraje słabsze, samotne, poróżnione. Polexit to jest po prostu wymarzony prezent dla Kremla. Utrata głosu w najważniejszych decyzjach dotyczących Europy. Dziś możemy współdecydować o bezpieczeństwie, sankcjach, handlu, energii, granicach, regulacjach rynku. Po wyjściu z Unii Europejskiej decyzje dotyczące nas zapadają bez nas. Polska zostaje sprowadzona do roli widza, nie uczestnika. I to jest realna utrata suwerenności, a nie jej odzyskanie.
Panu Braunowi. Ja powiem tak, no pan Braun e, e, oczywiście, e, gdyby grał w otwarte karty, to powinien pojechać oczywiście do Mińska i odebrać to. I wtedy postawiłby kropkę na D tego, czym w istocie jest. Bo jest w istocie rzeczy najbardziej wpływowym agentem rosyjskim w Polsce. Tyle tylko, że on nie jest agentem w rozumieniu dosłownym, z uwagi na, powiedziałem, swój stan umysłu. To jest typ umysłowości, która nie daje się zagenturyzować, natomiast daje się sterować, sterować innym agentom. To znaczy, mówiąc krótko, Grzegorz Braun realizuje interesy rosyjskie w Polsce, choć jest głęboko przekonany, że jest absolutnie polskim patriotą. No są tacy ludzie, to jest zdiagnozowane przez psychiatrów, którzy są w świecie równoległym, żyją i do nich należy pan Grzegorz Braun. To, co jest niepokojące, to to, że on ma coraz większe wpływy w Polsce, że ta jego chora, yy, powiedziałbym, ten jego chory przekaz zyskuje coraz większą liczbę zwolenników. Yy, I może im ta nagroda da trochę do myślenia, czy tym nielicznym z nich, którzy jeszcze trzeźwo patrzą na rzeczywistość, dlaczego to yy, Łukaszenka postanowił Braunowi przyznać tą nagrodę.
Podsumowując, Polexit nie jest abstrakcją. To jest demontaż państwa prawa, gospodarki, bezpieczeństwa, pozycji Polaków w Europie i przyszłość młodych ludzi.
To jest Polexit, to jest scenariusz marzeń Kremla. I dla, e, dokładnie dlatego Ros-, e, rosyjska propaganda i jej usłużni funkcjonariusze, którzy mają przypadkowo polski paszport, rosyjska propaganda tak agresywnie to promuje. Polacy muszą wiedzieć, co realnie stracą, bo propaganda zawsze gra na niewiedzy, a wiedza, wiedza jest po prostu tarczą. I zaraz ktoś powie, skąd ty to, chłopie, wytrzasnąłeś, co za stek bzdur. Więc e, wszystkich tych, e, którzy no, wolą tanie slogany od konkretów, odsyłam i tutaj podam źródła, na przykład Komisja Europejska, to są dane o wspólnym rynku i funduszach, Eurostat, struktura polskiego eksportu, T U S E, orzecznictwo dotyczące ochrony obywateli, Europejski Trybunał Obrachunkowy, raport o inwestycjach w Polsce, K E i E B C, analizy skrótów wyjścia państw z Unii Europejskiej, NATO Strate-, Stra-, Strategic, em, raporty o rosyjskiej dezinformacji. To są wszystko konkretne źródła, nie wyssane z dupy informacje, nie tania propaganda dla naiwnych, e, tylko konkretne dane z konkretnych źródeł. I powiem tak, nie liczę na to, że ktokolwiek z pisiorów Konfederacji czy tych zwolenników wyjścia z Unii Europejskiej ogarnął to, co powiedziałem. E, powiedziałem to, co jest oczywiste, a to, czy ktoś z tego wyciągnie wnioski, czy nie, to już do mnie nie należy. Moi drodzy, na dzisiaj, na dzisiaj będę kończył ten krótki, taki nietypowy, ale pomyślałem, że warto o tym wspomnieć, bo coraz częściej się o tym mówi, a nie wiem, jeśli ktoś chce wychodzić z Unii Europejskiej, droga wolna, niech wychodzi, niech idzie za przykładem tego Schmidta i niech idzie, wyjdzie z Unii Europejskiej na przykład na Białoruś, albo co niektórzy, jak chcą wychodzić z Unii Europejskiej, to niech se wychodzą przez Terespol. Ale to Polacy w referendum zdecydowali się być w Unii Europejskiej, członkiem Unii Europejskiej i Polacy w referendum jak już będą decydować, czy w tej Unii zostać, czy nie. Nie będzie za wszystkich Polaków decydował Braun czy jakiś inny pisowski oszołom. Jeśli się Braunowi nie podoba, niech sobie wychodzi do swojego płatnika Putina, a Polaków zostawi w spokoju. I myślę, że tymi słowami zakończę ten krótki mój monolog. Oczywiście piszcie, komentujcie, co wy o tym myślicie, jak wy to widzicie. Ja wam już dzisiaj bardzo dziękuję. No i zapraszam wkrótce na kolejny moje, na kolejne moje wypociny, że tak. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.
To nie jest piosenka, to jest akt oskarżenia. Lista afer PiSu bez przebaczenia. Osiem lat w państwie z tektury i kłamstwa, osiem lat dojenia cynizmu i chamstwa. Pamiętasz respiratory od handlarza bronią? Puste obietnice niby go spalili, już machnęli dłonią. Szumowski się chował, sumienia nie wzruszył, maseczki lewe pchał, naród w strachu dusił. A potem Sasin król życia, wieś z kartonu, siedemdziesiąt baniek przejebał bez pardonu. Wybory widmo koperty wylądowały w magazynie, a ty obywatelu płać. Sasin, ty synie, synie. Pegasusem podsłuchiwana opozycja cała. Dla nich demokracja to fikcja, atrapa mała. Brejzie w telefonie grzebali, maile czytali, wiedzieli wszystko, każdy ruch kontrolowali. A dworczy, a gworczy i maile ze skrzynki. Całe państwo w mailach, prywatne docinki. Decyzje wagi państwowej, poufne dane. Wszystko na wierzchu, wszystko ujawniane. Willa Plus, program dla swoich fundacji. Czarnek rozdawał miliony bez żadnej racji. Kolesie i krewni wille kupowali, a na edukację dzieci grosza nie dali. Demokracja umiera w ciemności, w ciszy, gdy kłamstwo jest prawdą, a złodziej krzyczy. Nie damy wam zgasić ostatniej nadziei, rozliczymy wszystkich złodziei. Złodziei! Afera wizowa, wstydu nie macie za grosz. Za petrodolary wpuszczaliście kogo popadnie wciąż. Wawrzyk wiceminister w centrum korupcji tkwił. Tysiące wiz na lewo, by interes się kręcił i żył. Fundusz Sprawiedliwości, co miał pomagać ofiarom, stał się prywatnym folwarkiem dla Ziobry i jego baranów. Dziesiątki milionów na fundacje szemrane, na polityczne cele z góry zaplanowane. K S Michało i jego archipelag w Wilanowie za sto milionów budowała umowa na rok. No kurwa panowie.
Obajtek, pan na Orlenie z taśmami w tle. Majątek rósł w oczach, gdy Polska płakała we mgle. Get afera większa niż Amber Gold, o wiele miliardy stracone, a winnych nie ma w kościele. Ostrołęka, elektrownia, co nigdy nie powstała. Miliard trzysta milionów błoto wyrzuciła cała. Sasin z Obajtkiem znów w rolach głównych grają. Beton i stal rdzewieją, a oni się śmieją i trwają. Dwie wieże Kaczyńskiego, co miały sięgnąć mur. Koperta dla księdza szemrany, brudny wzór. Austriacki deweloper na lodzie pozostawiony, a prezes wciąż udaje, że jest niewzruszony. To nie jest tylko gniew, to walka o jutro, oddech, o wolność, o prawdę, co skuta w łańcuchach pogardy, arogancji i pychy. Przez lata słyszeliśmy tylko ich krzyki, że Polska to oni, że naród to oni, że Bóg jest z nimi, nikt ich nie zgoni. Z pałaców i willi, z trybuni, z ołtarzy, lecz ogień się pali i w nas wciąż się żarzy. Nadzieja na prawo, na czyste sumienia, na Polskę bez strachu, bez upokorzenia, gdzie sędzia jest sędzią, a media są wolne, gdzie fakty to fakty, a nie brednie dowolne. Lecz mury runą, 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 runą i pogrzebią stary świat. Koniec z tą bezkarną komuną. Nadszedł rozliczenia czas. Nadszedł czas. Każdy podpis, każda złotówka, każda decyzja i mowa zostanie zbadana, prześwietlona od nowa. Nie schowacie się za immunitetem, za Bogiem. Demokracja to nie jest gra, to jest walka z wrogiem. Morawiecki z Obajtkiem, Sasin z Ziobrą, Czarnek, Szydło, Rau z Kaczyńskim. Wszyscy w jednym rzędzie staniecie przed ludzkim, przed Trybunałem Polskim. Demokracja umiera w ciemności, w ciszy. Gdy kłamstwo jest prawdą, a złodziej krzyczy. Nie damy wam zgasić ostatniej nadziei. Rozliczymy wszystkich złodziei. Złodziei. Demokracja umiera w ciemności, w ciszy. Gdy kłamstwo jest prawdą, a złodziej krzyczy. Nie damy wam zgasić ostatniej nadziei. Rozliczymy wszystkich złodziei. Złodziei.